Passatem B6, który wyszedł z 2005 roku z dwulitrowym silnikiem BMP ośmiozaworowym, 140 koni. Ma już nalatane 1 200 km, brakuje mu mocy.
Okej, czyli układ paliwowy jest zanieczyszczony jakimś wodą.
Tak. Jest co 10 tysięcy też wymieniam ten filtr, bo mówię, on jest taki czarnawy.
No na trzecim cylindrze urosła nam korekta do minus 1,1.
No mówię, tutaj nic nie było robione.
No ewidentnie czuć, że auto nie spala wszystkiego, bo po spalinach czuć. Zmieniliśmy się miejscami. Teraz zobaczę, jak wyglądają odczucia z pozycji kierowcy.
O kurde, pierwszy kulturalny normalnie, który kierunkowskazy włącza. Ja myślałem, że się nie włączy.
Od czegoś one są. Czuć, że turbina daje ciśnienie, ale nie czuć, że
Mhm. Aż tak, żeby wyrywało kapcie.
ta moc wzrasta. Za dużo podawał.
Teraz widzę, że dwa jakoś tak dziwnie pokazują, bo jeden jest minus pół, drugi ma, a czwarty ma 0,6.
Drugi i trzeci. Przystępujemy do podłączenia maszyny do układu paliwowego. Bardzo ważną kwestią jest też to, aby wpiąć się maszyną między filtrem paliwa a pompą wysokiego ciśnienia. Możemy przeprowadzać takie procedury również w terenie, bez dostępu do 220 V, czyli do sieci. Maszyna jest podłączona. No i lejemy cały litr.
Mega.
Klikamy start. Tutaj też jest pasek postępu. On nam wskazuje, jakie maszyna zbudowała ciśnienie. Tak? Po sprawdzeniu szczelności układu uruchomiliśmy silnik i z uwagi na to, iż chcemy przeprowadzić dwie procedury naraz, procedura czyszczenia zmiennej geometrii turbiny mówi, iż powinniśmy podnosić obroty silnika do około 2,5 tysiąca na minutę i możemy popracować przy okazji trochę gazem, żeby rozruszać kierownicę spalin.
Widzicie, jak to jest?
Zakończyliśmy proces czyszczenia. I co?
<laughs> Ja pierdzielę.
Lepiej, co? Żwawy?
Passat, ty chyba dostaniesz V-Powera z Shella normalnie 9.9. <laughs> Z miłą chęcią bym spróbował zakręcić kołami, ale któryś przegub mi się odzywa, więc nie chciałbym znowu stanąć na drodze.
Aha. Uważaj, uważaj.
Mamy tyle teraz mocy.
<laughs> Uwaga, hopka.
Jaka hopka.
Okej.
Ty przecież on do 5000 teraz kręci, on tak nigdy nie kręcił.
<laughs> Charakterystycznymi objawami jest to, że po tym czyszczeniu auto żwawiej wkręca się na obroty.
Mhm.
Nie? Powinno też zmniejszyć się zużycie minus 0,4. No to sporo się poprawiło. Zgadza się.
I tak jak mówicie, nie warczy teraz.
No tak.
Ja myślałem, że to jest nieszczelny gdzieś ten.
Nie, nie. O, zobacz, patrz, na trzecim 0,0.
No.
Że jaka jest różnica, nie?
Nie, no jest kolosalna.
Odczuwalna?
Powiem ci, że 100%.
No.
100% lepiej się zbiera, także.
No.
Wdusza cię w fotel. Tego nigdy nie było.